Rafinerie, kopalnie i elektrownie to przestarzałe źródła energii. Tylko od nas zależy, czy dalej będziemy zanieczyszczać środowisko. W trosce o nasze zdrowie i przyszłość inwestujemy w ekologiczne rozwiązania. Odnawialne źródła energii to szansa na lepsze funkcjonowanie całego ekosystemu, bo dobra energia nigdy się nie kończy. Obszary Natura dwa tysiące to nie tylko piękne lasy, łąki i jeziora. To miejsce dające schronienie rzadkim gatunkom roślin i zwierząt. To także miejsca ogólnodostępne, gdzie tworzone są atrakcyjne szlaki turystyczne i miejsca wypoczynku. Właśnie tam mamy okazję odkrywać piękno dzikiej przyrody w jej najdoskonalszej formie. Tereny objęte programem Natura dwa tysiące są cennymi przyrodniczo obszarami, niezwykle wartościowymi dla nas i dla przyszłych pokoleń. Natura dwa tysiące. Przyroda blisko nas. Niektórzy twierdzą, że żubr występuje tylko w puszczy. Ale można go spotkać także w zagrodzie. Dzika Zagroda to miejsce, gdzie odwiedzający mają okazję na własne oczy poznać zwyczaje żubrów oraz osobiście nakarmić króla lasu. Kładka naziemna prowadząca wprost do wieży widokowej umożliwia obserwację zwierząt na wybiegu. Spotkaj się z żubrem oko w oko. Dzika Zagroda w Jabłonowie koło Mirosławca zaprasza.